Matura podstawowa z matematyki, arkusz maturalny z maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zadanie dziewiętnaste. Pole pewnego trójkąta równobocznego jest równe cztery pierwiastki kwadratowe z trzech na dziewięć. Zatem obwód tego trójkąta jest równy. Wypiszmy tutaj sobie teraz dane, jakie mamy w zadaniu. Z zadania wiemy, że pole tego trójkąta jest równe cztery pierwiastki kwadratowe z trzech na dziewięć. Przy czym wiemy, że pole trójkąta równobocznego liczymy ze wzoru takiego, że krawędź tego trójkąta do potęgi drugiej mnożymy przez pierwiastek kwadratowy z trzech i to, co nam wyjdzie, dzielimy przez cztery. W zadaniu jesteśmy proszeni o wyznaczenie obwodu tego trójkąta. Czyli jeżeli krawędź oznaczymy sobie literką A, no to obwód po prostu policzymy w taki sposób, że miarę krawędzi tego trójkąta równobocznego przemnożymy przez trzy. Czyli to jest dokładnie to samo co A plus A plus A. Więc żeby wyznaczyć obwód tego trójkąta, to musimy w pierwszej kolejności wyznaczyć miarę boku tego trójkąta. I tutaj skorzystamy z danych, które przed chwilą sobie wypisaliśmy. Skoro wiemy, że pole trójkąta to jest bok razy pierwiastek kwadratowy z trzech na cztery i skoro wiemy, że pole tego trójkąta to jest cztery pierwiastki kwadratowe z trzech na dziewięć, to to prawdziwe jest takie równanie, jakie widzisz. No teraz to równanie musimy w jakiś sposób e, przekształcić. Jak to zrobimy? No, chcemy wyznaczyć a, dlatego ja to równanie obustronnie mnożę przez cztery. I na tej podstawie wiem, że a kwadrat razy pierwiastek kwadratowy z trzech to się równa szesnaście pierwiastków kwadratowych z trzech na dziewięć. I teraz powinnam obustronnie to równanie, które tutaj uzyskałam, podzielić na pierwiastek kwadratowy z trzech. Natomiast pamiętaj o tym, że dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność, dlatego ja to całe równanie przemnożę przez jeden dzielone na pierwiastek kwadratowy z trzech. Na tej podstawie uzyskuję a kwadrat równe szesnaście pierwiastków kwadratowych z trzech dzielone na dziewięć pierwiastków kwadratowych z trzech. I teraz mogę tutaj dokonać skrócenia. Na szczęście skracają nam się pierwiastki kwadratowe Więc na tej podstawie uzyskuję taką informację, że a kwadrat to się równa szesnaście dziewiątych. I teraz to równanie, które tutaj otrzymaliśmy, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby muszę podnieść do potęgi drugiej, żeby otrzymać szesnaście dziewiątych. I z racji tego, że tutaj podnosimy do potęgi drugiej, a to mamy dwie takie liczby na zbiorze liczb rzeczywistych. Jest to minus pierwiastek kwadratowy z szesnaście dziewiątych oraz plus pierwiastek kwadratowy z szesnaście dziewiątych. Przy czym tutaj weź pod uwagę, że my rozmawiamy o geometrii płaskiej. Oznacza to, że żaden bok nie może mieć wartości mniejszej od zera, czy nawet równej zero, dlatego tą wartość tutaj pomijamy i rozważamy tylko a równe pierwiastek kwadratowy z szesnaście dziewiątych. I popatrz tutaj, co mamy. Mamy tutaj taką sytuację, że pod pierwiastkiem pewnego stopnia mamy ułamek zwykły. I to wyrażenie to jest dokładnie to samo, co pierwiastek tego samego stopnia z licznika dzielone na pierwiastek tego samego stopnia z mianownika. Na tej podstawie wiem, że a to się równa pierwiastek kwadratowy z szesnastu dzielone na pierwiastek kwadratowy z dziewięciu. To, co tutaj zapisałam, to są prawa, czy jedno z praw, które rządzą działaniami na pierwiastkach. Na temat działań na pierwiastkach, potęgach i logarytmach, te trzy tematy są dosyć mocno ze sobą związane, ja mówię na tym kanale. Koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania, znajdziesz tam link do moich filmów związanych właśnie z potęgowaniem, pierwiastkowaniem i logarytmami. Przejdźmy teraz do dalszego rozwiązywania tego zadania. Tutaj wiem, że pierwiastek kwadratowy z szesnastu to jest cztery, natomiast pierwiastek kwadratowy z dziewięciu to jest trzy. Mam już wyznaczoną miarę boku naszego trójkąta równobocznego, dlatego mogę przejść do wyznaczenia jego obwodu, czyli w drugim, ostatnim już kroku wyznaczę szukany obwód trójkąta równobocznego. I tutaj, tak jak powiedzieliśmy sobie wcześniej, ja muszę przez trzy przemnożyć długość boku. I tutaj zobacz, że no albo mogę to przemnożyć, tak, trzy razy cztery i potem podzielić na trzy, albo mogę tutaj skrócić, przez co ja otrzymuję obwód równy jeden razy cztery, czyli to będzie po prostu cztery jednostki.
Zatem w tym przypadku, w przypadku tego zadania dziewiętnastego, prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź A. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś moich filmów, w których omawiam pozostałe zadania z tego arkusza, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania, znajdziesz tam link do pozostałych zadań. W tym filmie to już wszystko. Dziękuję Ci za uwagę.